Takie wąskie ulice tu są.
Skręć w prawo, następnie osiągniesz cel podróży po prawej.
Zobaczcie, jak ja mam tu jechać. Tu przyjechałem do Malfeta. Włoska mała mieścina. Jak jechałem od miasta większego, się nazywało Bari. I tutaj takie znalazłem miejsce razem z plażą. Spójrzcie. Tu mam samochód, tu pewnie na noc go będę spał. A teraz idę enjoy. Idę popływam. <coughs> Chociaż ostatnio miałem grypę, ale nie wytrzymam, muszę się trochę pokąpać. Pokażę wam, jak to fajnie wygląda. Tam jest taki fiordzik mały. A tu plaża. Widzicie? Ta woda straszna, chyba że tamtędy właśnie. I znów muszę w butach plastikowych, bo nie da rady. No i tak się bawimy. Jak się trafi plaża, to trzeba się kąpać, nie? Myślę, że nic nie będzie mi gardło nie bolało. A jest tak ciepła woda, że na pewno. Spójrzcie, o. Dziś jak tylko przypłynąłem do Włoch rano, to znaczy w nocy przypłynąłem, była pierwsza w nocy, obok był parking, nigdzie już nie jechałem, postawiłem auto, zjadłem taką kanapkę i 4 euro zapłaciłem i na tym parkingu już zostałem, spałem, było spokojnie, bo to był właściwie parking należący do tego promu, co tam tych transportuje ludzi. I rano wstałem, a tam łazienka, prysznic, kurczę, za darmo. Wykąpałem się Wymyłem, przygotowałem se wszystko i wyjechałem. No i zajechałem tutaj <laughs> do tego miasta. I też fajnie, bo jest plaża. To są ogromne kamienie nieraz pod nogami, trzeba bardzo uważać. O, patrzcie, widzicie? I kamień. Idziesz, idziesz i nagle wielki kamień tu. Skalisty jest bardzo brzeg. Można nawet kolana sobie pozdzierać. O, teraz przez taką skałę, żebym musiał przejść. O, widzicie? Jakie skały? I to są skały. No dobra. Jest dzisiaj sobota, godzina 8:30. Tu jest taki piękny ryneczek w tym małym włoskim miasteczku, co już pisałem wcześniej. Molfetta, coś takiego to miasto się nazywa. I spójrzcie. I miałem trochę szczęścia, wiecie, bo tu jest na rogu apteka. O tutaj, to jest apteka tu. I tam pan doktor siedzi w tej aptece, a ja taki kaszel miałem nie do wytrzymania. Rano mnie tak atakował, że już o godzinie 5 nie mogłem spać. Nie wiem, może od spania w aucie, może kurczę, od wysokich temperatur, nie mam klimatyzacji i jednak człowiek czasami w życiu też ma różne szczęśliwe przypadki. Nie tylko same problemy, ale to był naprawdę szczęśliwy przypadek, bo akurat w aptece wprost wszedłem na pana doktora i pan doktor mi przepisał bardzo dobry syrop i tabletki do ssania i powiedział, że będzie wszystko ok. Także jeszcze raz spojrzenie na piękne miasto, bo wyjeżdżam z tego miasta już. Więc do zobaczenia. No to tak jakbym był z wizytą u doktora, a wizyta nie kosztowała mnie nic, a za medycynę zapłaciłem tylko 11 euro. Ale ja mam ubezpieczenie, w razie czego, jakby się coś działo, to jestem ubezpieczony, mam ubezpieczenie turystyczne AXA. No ale za 11 euro nie będę wojował. No fajnie, widzicie, Są takie ulice. Reggio de Calabria. Miasto. Tu jestem na takim kornerze. No i co? Jest tu pięknie? Tam jest taka długa ulica jak Piotrkowska. Tu jest taki park. Patrzcie, jak tam. Mam zaparkowane auto w złym miejscu. Ocean, plaża. Spójrzcie tam. Tam, o. I tu też jest taka promenada.
Okej. Siciliano, italiano, macaroni. A to jest miasto Messina, już na Sycylii. Zaraz te, co prom przypływa. <clears throat> Pierwsze miasto tutaj właśnie. Zobaczcie, jaka linia tramwajowa palmami obsiana. O, tu jest taki ryneczek. Chcę wam pokazać. Jeden tunel minęliśmy. Zobaczcie. Następne tunele, kurwa, są. I tu tak jest. Tunelami. No. Tunel za tunelem. No i znowuż tunel. Mówię wam, tunele za tunelami, no. Ja cię kręcę. I tu bardzo słabo widać w tym tunelu, w ogóle nie ma światła. Ten tunel jest oświetlony, no.